Zapraszamy do wysłuchania serialu audio Rodosianie. Autorka tekstu Zosia Stawicka. Czyta Grzegorz Filipowicz. Odcinek 7. Hynek. Gromadka wyruszyła z pełzaczego mieszkanka na drugi koniec Rodos. To właśnie tam pan pełzacz Trompfil wybudował swój domek. Tullius próbował przekonać brata, żeby osiedlił się koło nich po sąsiedzku. Trompfilowi zależało jednak na tej lokalizacji. Mówił, że chce być obok siatki. Na początku pan pełzacz Tullius nie rozumiał, dlaczego właśnie tam. Później jednak domyślił się, że na pewno chodzi o jakąś wyjątkową pełzaczkę, która nie mieszka w Rodos i że Trompfil chciał być jak najbliżej Zasiadkolandii, pomimo wszelkich niebezpieczeństw, jakie mogły się z tym wiązać. Rodosianki pełzły w dziarskim tempie. Na przedzie była dżdżownica Galia, a na końcu Tergia. Nad nimi frunął podskoczek Lirek. Daleko jeszcze? Pełzaczka Tulia zauważyła, że zaczęło się ściemniać i nie do końca jej się to podobało. Właśnie jesteśmy na miejscu. Pan pełzacz Tullius wskazał na tabliczkę, na której było napisane ulica Przysiadkowa. Bardzo blisko niej znajdowało się wejście do niewielkiego domku. Widać stąd granicę. Galia z niepokojem spojrzała w dal. Mhm, potwierdził pan Tullius i wpełznął do domu. Za moment wszyscy znaleźli się w środku. Zaraz uderzyła ich ogromna ilość kurzu, który osiadł się na wszystkich meblach. Widać było, że od bardzo dawna nikt tu nie zaglądał. Faktycznie, pan pełzacz Tullius po tym, jak Trompfil długo nie wracał, zajrzał tu tylko raz. Szukał wtedy jakichś wskazówek na temat tego, co się stało z jego bratem. Znalazł tylko część jakiegoś listu i paczuszkę z dziwnymi, ciemnymi ziarenkami. Wtedy nie wiedział, jak to wszystko połączyć. Brakowało ogniwa, które nadałoby temu sens. Teraz miał ten brakujący element.
Podszedł do biurka i wyjął z górnej szuflady zawiniątko. Wszyscy zgromadzeni zaczęli przeglądać jego zawartość. Tergia wzięła torebeczkę z tajemniczą brązową zawartością. Pani pełzaczka Tulia zabrała oderwaną kartkę i zaczęła czytać. Wysyłam ci próbkę. Mam nadzieję, że nie będziesz musiał jej użyć. Jeśli jednak zajdzie taka potrzeba, wierzę, że to pomoże. Już nie mogę się doczekać, kiedy znowu się zobaczymy. Twoja Rolinka Zwirenka. Jak widzicie, to jest brakująca część listu, podsumował Tullius. W takim razie to musi być pieprz. Pełzaczka Tergia uniosła do góry torebeczkę. Rodosianie zaczęli przyglądać się środkowi, który miał być ich ratunkiem. Wyglądał tak niepozornie. Ciężko było im uwierzyć, że takie drobinki są w stanie przegonić ogromnych, strasznych żarłaczy. Ej, myślicie, że to naprawdę działa? Zbiorową wątpliwość wypowiedział na głos Podskoczek Lirek. Podobno jest przetestowany, stwierdziła Galia, która fascynowała się wszelkimi badaniami. Pan pełzacz Tullius miał nadzieję, że pieprz faktycznie jest tak rewelacyjny, jak opisała go przyjaciółka Trompfila. Zwrócił się do zgromadzonych. Kochani, mam propozycję. Umieścimy teraz ten magiczny środek w schronach. Pomożecie mi? Oczywiście, że tak. Tulia zareagowała entuzjastycznie. Jasne, tato, potwierdziła pełzaczka Tergia. Jak najbardziej. Chęć współpracy wyraził także Podskoczek Lirek. Może podzielimy się na grupy? Zaproponowała pełzaczka Galia. Świetny pomysł. Tulliusowi bardzo spodobała się ta koncepcja. Pani pełzaczka Tulia znalazła w jednej z szafek zapas torebek i przesypała do niej trochę pieprzu. Za moment stworzyli dwie drużyny. Jedna składała się z pana pełzacza Tulliusa i pełzaczki Tergi. W skład drugiej wchodzili pani pełzaczka Tulia, pełzaczka Galia oraz Podskoczek Lirek. Tergia wyruszyła razem z tatą w stronę centralnego schronu. Pozostali udali się do tego, który znajdował się bliżej bazy. Tato, czy też masz wrażenie, że nie jesteśmy sami? Pełzaczka Tergia rozejrzała się dookoła. Co masz na myśli? Pan pełzacz Tullius nie wiedział, o co chodzi córce.
Wydaje mi się, że ktoś nas śledzi. Tergia ściszyła głos w obawie, że mogą być podsłuchiwani. Od momentu, kiedy tylko opuścili domek wujka Trompfila, pełzaczka słyszała podejrzane szelesty. Co jakiś czas widziała też dziwny cień, który na przemian pojawiał się i znikał. Nie zwróciłem na to uwagi. Nie martw się, nie dam skrzywdzić mojej małej córeczki. Pan Pełzacz Tullius puścił oczko do Tergi. Na wszelki wypadek także starał się nie mówić zbyt głośno. Pełzaczka Tergia zastanawiała się, czy przypadkiem nie wyobraża sobie za dużo. Może brała zwykłe podmuchy wiatru za czyjeś kroki. Z drugiej strony jeszcze kilka dni temu nigdy by nie pomyślała, że może mieć coś takiego jak hipermoc. Teraz nawet najbardziej niebywałe przypuszczenia mogły być rzeczywistością. Wiesz, córeczko, mam nadzieję, że wujek Trompfil mieszka w Różankowie z Rolinką i jest szczęśliwy. Niespodziewanie powiedział pan Pełzacz Tullius. Tergia przypuszczała, że tata chce zająć się rozmową, aby przestała się bać. To całkiem możliwe, potwierdziła. I już chciała dodać coś jeszcze, gdy nagle usłyszała trzask gałązek. Tym razem była pewna, że naprawdę ktoś tam jest. Kimkolwiek jesteś, wychodź! Tullius krzyknął w ciemną przestrzeń. Do taty Tergi także dotarło, że ktoś za nimi podąża. Zza najbliższego kamienia wyłonił się niewielki leśniak. Pan Pełzacz Tullius oraz Tergia od razu zorientowali się, że nie jest on mieszkańcem Rodos. Dzień dobry, przywitał się nieznajomy. Chyba dobry wieczór, oznajmił pan Tullius, po czym zaraz pomyślał, że to może być wróg z Zasiadkolandii. Postanowił więc działać. Pan Pełzacz Tullius natychmiast wyrzucił w stronę leśniaka pętlownicę. Pewnie próbujecie zgadnąć, co to takiego. Pętlownica to specjalny zestaw nici. W mig związuje przeciwnika i uniemożliwia mu jakikolwiek ruch. Co? Co się dzieje? Wydusił z siebie opleciony nićmi przybysz. Wiem, kim jesteś. Pan Pełzacz Tullius zwrócił się do intruza. Starał się zabrzmieć jak najbardziej groźnie. Tak? Kto to? Pełzaczka Tergia bardzo była ciekawa, z kim mają do czynienia.
Oczywiście to współpracownik żarłaczy. Wróg. Odpowiedź taty zaszokowała Rodosiankę. To kłamstwo. Jestem Hynek. Ja chciałem was ostrzec, zaprotestował przerażony leśniak. Gdy Tergia słuchała tłumaczeń nieznajomego, znowu zaczęła odczuwać wibracje pierścieni. Była pewna, że za moment znowu zacznie przypominać żarówkę. Tymczasem zmieniła barwę, tylko nie na jaskrawo żółtą. Córeczko, jesteś cała zielona. Pan Tullius skomentował zmianę wyglądu pełzaczki. Tergia od razu przypomniała sobie to, co wcześniej na temat zielonych pierścieni opowiadał jej podskoczek Lirek. Tato, on mówi prawdę. Zdecydowanym głosem oznajmiła pełzaczka. Proszę, rozwiąż go. Córeczko, to zbyt ryzykowne. I skąd w ogóle taki pomysł? Pan pełzacz Tullius nie rozumiał toku myślenia córki. Ten zielony kolor. W ten sposób pierścienie reagują na nieznanego przyjaciela. Tergia wyjawiła tacie, co wie na temat hipermocy. Tullius wiedział, że hipermoc to potężna siła i nie należy jej ignorować. Nie miał jednak stuprocentowej pewności, czy w przypadku przybysza nie doszło do jakiejś pomyłki. Na wszelki wypadek postanowił, że nie uwolni go z pętlownicy, zanim nie dowie się czegoś więcej. Aby pokazać swoją dobrą wolę, poluzował jednak nici. Leśniakowi ulżyło, że nie jest już tak ściśnięty i może choć trochę poruszyć pancerzykiem. Kim jesteś? Pan pełzacz Tullius zwrócił się do intruza. Tak jak mówiłem, mam na imię Hynek. Mieszkam w Różankowie i przyjaźnię się z Rolinką. To ona mnie do was wysłała. A przed czym chciałeś nas ostrzec? Przed żarłaczami. One zmierzają w stronę Rodos, oznajmił leśniak Hynek. Naprawdę? Tullius postanowił udawać, że to dla niego niespodziewana informacja. Wciąż nie był pewien, jakie są prawdziwe zamiary leśniaka. My już o tym wiemy. Właśnie planowaliśmy sprawdzić schrony. Wyrwało się Tergi. Zaraz tego pożałowała. Gdy złapała pełne wyrzutu spojrzenie taty, zorientowała się, że nie miała tego mówić. Och, niestety to nic nie da. Hynek wydawał się być bardzo przejęty. Żarłacze są bardzo przebiegłe. Wygląda na to, że przewidziały wasze plany i z tego, co zaobserwowałem, drążą dodatkowe tunele do waszych schronów.
Czyli rozpracowały nasz cały system obrony. Pan Pełzacz Tullius wysuwał wnioski z przypuszczeń leśniaka Hynka. Rosorak ze zgrozą stwierdził, że są straceni. Poczuł się zupełnie bezsilny, bo nie miał żadnego dodatkowego planu ratunkowego. Obawiał się także tego, że nawet jego szefowa, Brzękalia Wirka, nie będzie miała pomysłu, co zrobić w takiej sytuacji. Pan Pełzacz Tullius uwierzył również leśniakowi Hynkowi. Wszystko wskazywało na to, że faktycznie chciał im pomóc. Prawdopodobnie ten przybysz z Zasiadkolandii myślał, że takie ostrzeżenie wystarczy. Skąd mógł wiedzieć, że schrony to jedyne miejsca, gdzie mogły ukryć się pełzaczki przed żarłaczami? Teraz nawet pieprz stawał się całkowicie bezużyteczny.